Szlak ginących zawodów to wyjątkowe miejsce, które trzeba koniecznie zwiedzić. Odnajdziemy tu zapomniany smak wiejskiego chleba, wypiekanego na zakwasie w piecu chlebowym. Zobaczymy kolekcję bażantów, kolorowego ptactwa domowego z różnych zakątków świata, wybieg z jeleniami oraz wyposażenie wiejskich chat i wiatraka. W działającej na miejscu pracowni garncarskiej poznamy tajniki ręcznego wyrobu naczyń glinianych, a także będziemy mogli sami spróbować wykonać swoje naczynie na kole garncarskim. Szlak ginących zawodów to także doskonałe miejsce do biesiad przy ognisku, bez względu na pogodę, w specjalnie do tego skonstruowanej chacie.